Cześć, witajcie na kanale Marko Polska Piłka, a w nim cotygodniowy Wiślacki Kącik. No i dzisiaj chciałbym przedstawić Wam swoją opinię o meczu Wisły z, Rzeszowsko, z, Rzesz, z Rzeszowską Stalą. No, mogliśmy oglądać ten mecz wspólnie i Wisełka nie zawiodła. Pokazali, że są drużyną, była drużyną lepszą, bardziej poukładaną, zwłaszcza w pierwszej połowie, gdzie, która zakończyła się wynikiem trzy do zera, a mogła się zakończyć wynikiem równie dobrze cztery pięć do zera. Tam ratowały słupki, poprzeczki lub niecelne strzały zawodników z Wisły, bo gdyby było troszeczkę więcej dokładności w niektórych zagraniach, troszkę więcej takich przemyślanych akcji, no to myślę, że ten mecz mógł równie dobrze zakończyć się w pierwszej połowie już większy, wyższym wynikiem, ale trzy do zera też biorę w ciemno. Powiem Wam fajnie, że cieszę się, że Wisła po tej, po tej niepowodzeniu z Puszczą Niepołomicę na tym kretowisku tutaj jednak pokazała klasę, była drużyną dużo, dużo lepszą i to jest, to jest właśnie to, że ten zespół faktycznie coraz lepiej wygląda. Znowu podobał mi się I K P B, jego to granie do przodu, no super gra ten pomocnik, naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba jego gra. Każdą piłkę, jeżeli przyjmie, stara się zagrać do przodu, co jest bardzo ważne, i uruchomić swoimi podaniami czy napastników, czy skrzydłowych. Widać, że jak wiecie, patrz, jak patrzyliśmy, mo-, można tu zauważyć, jaka jest różnica teraz, a różnica na początku tej rundy, gdzie oczywiście Wisła miała przewagę. Oczywiście Wisła dominowała nad swoimi przeciwnikami przeważnie, ale zobaczcie, jaka jest już różnica w tej grze Wisły. Teraz to już wygląda na drużynę poukładaną, na drużynę, która naprawdę gra to, co chce. I tak samo wyglądał, wyglądało to spotkanie. Pierwsza połowa, cisnęliśmy, zdobywała Wisełka bramki, mogła, mówię, zdobyć ich dużo więcej. Druga połowa już, myślę, oddanie pola troszeczkę drużynie z Rzeszowa. Stal wtedy stworzyła kilka sytuacji, zdobyła też bramkę po faulu na byłym zawodniku Wisły Patryku Małeckim. Mały tutaj <laughs> był bardzo miło przywitany. Wiadomo, Mały to Grał dla, dla Wisełki bardzo dobrze. Ja przynajmniej lubiałem tego zawodnika, zazwyczaj grał ambitnie, walczył bez względu na, na wynik na boisku. Czasem może był taki wkurzający nieraz, ale ogólnie jeden z lepszych zawodników, który grał w Wiśle i cieszę się, że tak został, a nie inaczej, nie inaczej przyjęty przez trybuny na Reymonta. No a wracając do meczu drugiej połowy, no to ta druga połowa wydaje mi się była i tak, i tak pod kontrolą Wisełki. Prowadziliśmy trzy do zera, więc tutaj nie, nie trzeba było jakoś specjalnie się spinać. Chodziło bardziej, myślę, i trenerowi, i drużynie o to, aby ten wynik utrzymać. Zresztą zauważmy, że zmiany, które zostały wprowadzone, bo wiadomo, tutaj zagrali dwaj zupełnie inna para stoperów w drugiej połowie kończyła ten mecz, a więc inaczej troszeczkę to trener poustawiał. Mimo wszystko i tak mieliśmy to pod kontrolą, kiedy chcieliśmy, kiedy, kiedy chciała Wisła przejąć piłkę, to tą piłkę po prostu przejmowała i stwarzała następne zagrożenia. Kiedy chcieli oddać, to tą piłkę po prostu oddawali i mówię, tutaj już mi się to podoba, drużyna jest poukładana, bo już widać, jest zgrana i to jest bardzo, bardzo ważne w kontekście walki o awans, bo to już nie jest taki cha-, taka chaotyczna gra, jak gdzieś tam na początku troszeczkę taki chaos był. Już tutaj widać to, że to coraz lepiej to wygląda, coraz bardziej jest to ułożone i coraz bardziej sensownie ta gra jest coraz, coraz lepsza. No i do tej pory, tak jak oglądaliśmy te wszystkie, wszystkie, wszystkie mecze i ten tutaj z Rzeszowem, to jednak przewaga Wisełki jest dużo, dużo większa nad każdym z tych, nad każdej, nad każdą z tych drużyn. Teraz będzie nas czekał następny mecz. Wczoraj jeszcze, kochani, Ruch przegrał w Sosnowcu z Zagłębiem dwa do zera. Patrząc z punktu naszego, czyli z punktu Wisły, był to wynik dla nas wymarzony. Awansowaliśmy na drugie miejsce. Dzisiaj będziemy czekali, bo o godzinie dwunastej trzydzieści gra Bruk-Bet z L K S-em i no, myślę, że tutaj remis by było dla, dla nas wymarzonym wynikiem i byśmy zostali na tym drugim miejscu. No a ta walka coraz bardziej nabiera rumieńców o, o awans i myślę, że spokojnie Wisełka jest w stanie, tak grając, tak grając jak z Rzeszowem, już teraz raczej nie będziemy grali na takich murawach jak w nie, właśnie w Puszczy, gdzie ta murawa naprawdę pozostawiała wiele, wiele do życzenia i myślę, że teraz już grając na normalnych murawach Wisła jest w stanie tutaj spokojnie sobie wyjść, wyjdziemy na, na tym drugim miejscu nie i pominiemy grę w barażach, które, no mówię, to są, wie, wiecie jak to jest, grasz jeden mecz, grasz drugi mecz i to jest tylko kwestia jednego spotkania, no może być dyspozycja dnia na przykład gorsza i, i wtedy różnie się to może potoczyć, także wolałbym tego szczerze mówiąc uniknąć, a wszystko wskazuje na to, że jest, jest Wisła w stanie uniknąć tego, tych baraży, no bo zobaczymy, jak będą wyglądały te mecze. Teraz mówię, teraz będziemy kibicowali Wiśle w następnym spotkaniu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało z Ruchem. No chociaż grając w Gliwicach też trzeba się liczyć, że tam też ta murawa nie jest idealna, może nie jest aż taka jak w Niecieczy, ale no Piast też nie ma super murawy i też się dziwię, że w Ekstraklasie klub może grać na takiej murawie, no ale widocznie można. Niektórzy moi znajomi, gdy z nimi rozmawiałem, to mówią, że to jest murawa do beach soccera, a nie murawa do uprawiania piłki nożnej. Więc może <laughs> ściągnijmy zawodników z beach soccera, którzy sobie na takiej murawie w Gliwicach po, poradzą. To tak w ramach troszeczkę luzu, żeby się tak nie stresować następnymi meczami. Ale tak jak mówię, jestem zadowolony z tego, co zobaczyłem ze Stalą i ogólnie z tej rundy, która wygląda naprawdę fajnie, bo obawiałem się, że gdzieś znowu powrócą są demony, tak jak w tamtym, w tamtej rundzie, gdzie początek w miarę, w miarę, a potem było już tylko gorzej, ale widać, że nie, że ta drużyna jest zupełnie inna. Zresztą dużo, wydaje mi się, dużo lepszy jakościowo mamy, jakościowo mamy dużo lepszych zawodników, którzy jednak tutaj robią, robią tą różnicę. Tak i skrzydłowi, którzy, ci, którzy wychodzą w pierwszym składzie, są, grają bardzo dobrze i w obronie lepiej to wygląda. No, miejmy nadzieję, że ten mecz następny będzie również meczem zwycięskim i że dzisiaj padnie remis pomiędzy Ł K S-em a Niecieczą i wtedy to drugie miejsce już będzie w naszym zasięgu, a nawet jeżeli nie, to, to i tak będziemy bardzo, bardzo blisko tej czołowej dwójki, więc myślę, że to tylko kwestia czasu, kiedy Wisełka przeskoczy na pierwsze, pierwsze, na, na drugie miejsce i w tej pierwszej dwójce zakończymy te rozgrywki. To tyle byłoby ode mnie. Jeżeli chodzi o ten mecz, to tak jak mówiłem już prędzej, podobał mi się dominacja, kontr-, pełna kontrola podczas spotkania. No i Także <clears throat> czekam na Wasze opinie. Piszcie w komentarzach, co sądzicie, jak Wam się to spotkanie podobało. Zapraszam też do lajkowania, do subów oczywiście. No i żeby się ta nasza społeczność YouTube'owa tutaj rozrastała. No i to by było na tyle. Mnie dzisiaj jeszcze czeka mecz taki tutaj naszej lokalnej drużyny. Także to będzie też <laughs> następne bardzo trudne przeżycie. Także trzymajcie się cieplutko. Piszcie w komentarzach, jak się Wam mecz podobał. Co sądzicie, czy Wisła jest w stanie wejść spokojnie z drugiego, a nawet i z pierwszego miejsca, czy raczej będziemy walczyli w barażach. I jeszcze raz zachęcam do łapek w górę, do subów i wszystkim tym, którzy do tej pory dali suby i dla kanału i łapki w górę, jak również komentarze, opinie i pozytywne, i negatywne, bo to trzeba przyjąć i jedne, i drugie. To chętnie za, to, chętnie, to za to bardzo, bardzo dziękuję.